Problem oświaty bieżąco wpływa na inne zadania gminy, przede wszystkim na inwestycje, na poprawę bytu mieszkańców. I tu mam takie trochę prowokacyjne może pytanie. Może nie potraficie dotrzeć do tych mieszkańców i uświadomić im, że jeśli będziemy niepotrzebnie, bo nie mówię tutaj o niewydawaniu pieniędzy na oświatę, tylko niepotrzebnych pieniędzy na oświatę, to powstanie w danej miejscowości droga, powstanie wodociąg, może ten brak komunikacji pomiędzy władzą a obywatelem nawet w gminie występuje. Czy ktoś chciałby na to prowokację odpowiedzieć? <laughs>
Pan profesor w swoim wykładzie powiedział, że praktycznie rzecz biorąc czterdzieści procent mieszkańców angażuje się w samorządność, natomiast wszyscy chcą, że tak powiem, czerpać korzyści i oceniać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast z tych czterdziestu procent podejrzewam, że połowa nie ma pełnej świadomości, jaki wachlarz zadań ma spełniać samorząd i jak naprawdę powinna funkcjonować szkoła, jakie są zasady i tak dalej, i tak dalej. My ciągle nie mamy poczucia, że gospodarzymy się własnymi pieniędzmi, tylko odnoszę wrażenie, że ciągle jest takie zakorzenie, no, no przecież wójt, burmistrz wydaje państwowe pieniądze. To może lekką ręką, no bo tak to kiedyś w socjalizmie było, że lekką ręką tymi pieniędzmi można na lewo i prawo szastać. Dokładając do tego, że tak powiem, przełożenie środowiska oświatowego na społeczeństwo, ciężko jest wytłumaczyć. Ja mówię, próbując reorganizować, miałem kilka spotkań i jedno takie spotkanie będę pamiętał pewnie do końca życia. W sali gimnastycznej mogło zebrać się około pięćset osób. Dyskusja była dość burzliwa. Zdarzyło się jeszcze tak, że wpadłem do tej szkoły przypadkowo i w wielkiej hali gimnastycznej, oświetlonej, ogrzewanej, pełnej, grupka dzieci, pierwsza, może druga klasa szkoły podstawowej. Tych dzieci tam nie było więcej jak dwadzieścia, pani nauczycielka w jednym kącie. Cała sala jest oświetlona i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie typowy obrazek marnotrawstwa środków publicznych. I ten przykład podałem, że tak nie możemy gospodarzyć się. Na co uzyskałem szybką ripostę ze strony nauczycielki.
Panie burmistrzu, na boisku o znacznie większych rozmiarach piłkarskim gania tylko dwudziestu dwóch zawodników. I powiem szczerze, nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać. Generalnie, gdyby to leżało w mojej gestii, ta osoba by nie pracowała w oświacie, bo ona nic mądrego mojego dziecka nie nauczy. A przynajmniej nie przygotuje do życia już jako osoba dorosła, żeby umiał się gospodarzyć własnym budżetem. My ciągle masę pieniędzy wydajemy na pomoc społeczną. Dlaczego? Bo ciągle tolerujemy, uczymy ludzi, żeby nie robili. Ostatnio w telewizja nawet pokazywała, a dziennikarze co robią w tej chwili, to już przychodzi ludzkie pojęcie, że no jest bezradny, bo on musi pojechać tam, pojechać tu, dzieci zawieźć na zabawę, a nie, i nie ma kiedy dać zwierzęciu jeść. Ja bym jeszcze na miejscu dziennikarza zapytał, ile on śpi w czasie doby. Czy śpi sześć godzin, bo jeżeli by był to człowiek dobrze wyedukowany, to nie położyłby się spać, gdyby swojemu zwierzęciu nie dał najpierw jeść. A nie, żeby później cała Polska widziała i wszyscy się litują. No jaka bieda, no wszyscy muszą iść pomagać. Jeżeli tak będziemy uczyć nasze dzieci, to te dzieci w, dzisiaj, w dzisiejszej Europie, w świecie globalizowanym, gdzie wcale nie powiedziane, że muszą pracować u nas, w naszej gminie. Niech ono ma szansę wyjechać do Londynu, Francji i tam też potrafić znaleźć się na rynku pracy. To to dziecko musi być nauczone odpowiedniego gospodarzenia, zaplanowania budżetu i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to, co kolega e, wójt e, Suliś powiedział, e, musi być mierzenie jakości tego nauczania i w szkołach ma być płacone za pracę, nie za bycie nauczycielem. Dzisiaj sami związkowcy już w rozmowie ze mną e, niechętnie, aczkolwiek przyznają się, że to był błąd te, że tak powiem, wyrównania, jakie płaciliśmy za ubiegły rok nauczycielom. Między samymi nauczycielami doszło do wielkiej awantury. Dlaczego każdy ma dostać porówno, gdzie jeden angażuje się w zajęcia pozalekcyjne, kółka zainteresowania i tak dalej, a drugi przychodzi i osiemnaście godzin swoje zalicza i nic go więcej nie obchodzi. Nauczyciel z piętnastoletnim stażem pracy, powiedzmy fizyk czy matematyk, on mi mówi wprost, ale w rozmowie w cztery oczy. Panie burmistrzu, bzdura. Ja wcale nie muszę się do lekcji ileś godzin przygotowywać. Bo ani prawo Archimedesa, ani prawo Pitagorasa, ani inne prawa się nie zmieniają co roku.
Tego samego uczymy. Zmienia się troszeczkę podręcznik i tak dalej, i tak dalej. Ale cały czas podstawy są te same. W związku z tym opowiadanie, że nauczyciel W F u, nauczyciel matematyki czy nauczyciel polskiego z rocznym czy piętnastoletnim stażem pracy tak samo ma się przygotowywać do zajęć, jest bzdurą. To jest totalna fikcja na użytek, że tak powiem, ogółu, którzy nie potrafią wejść w szczegóły pracy zawodowej. Mnie może łatwiej o tym mówić, ponieważ ja mam żonę nauczycielkę i znam od podszewki pracę i problemy i tak dalej, i tak dalej. I, i też dzisiaj, ja mówię, ja mam tę odwagę publicznie mówić o pewnych sprawach, ponieważ nie jestem w sytuacji, że ja muszę. Ja mogę. Ja mogę, nie muszę. Natomiast w rozmowach w cztery oczy wielu nauczycieli ze mną się zgadza. Natomiast jak przyjdzie do forum publicznego, każdy spuszcza głowę, udaje, że nie zna problemu, nie widzi, nie jest tak. A każdy, każdy w indywidualnej rozmowie mówi, ja chciałbym być dobrze wynagradzany za swoją pracę. Nie za bycie nauczycielem. Za swoją pracę. W związku z tym na pewno ciężko nam przebić się, bo ciągle duży procent społeczeństwa stoi z boku, nie angażuje się i w tym procencie jest bardzo dużo mądrych ludzi, inteligentnych. Tylko to jest taka postawa. Po co mi to? Zamykam się w czterech ścianach. Niech się burmistrz, wójt i radni martwią. Oni mają, myśmy ich wybrali albo nie wybrali, niech się oni martwią o zaspokojenie naszych potrzeb, bo my wszystko musimy mieć. A skąd władza na to weźmie pieniądze, to już nie problem obywatela.